Siemanko widzowie! Dzisiaj przyjęli nas do straży pożarnej.
Jaś!
Co?
Na numerze 23 jest impreza.
A więc widzowie, tak jak mówiłem, przyjęli
Tak mi się wydawało, że ktoś tam się palił.
nas do straży pożarnej. No i no, tutaj jest nasz szef Kamil pod numerem 11.
Gdzie jesteście?
Tutaj jest nasz szef Kamil, tutaj mój kolega Antek.
A gdzie wy jesteście?
O, chwilkę. Sorki widzowie.
Gdzie wy?
Jesteśmy pod numerem 11.
Jestem, ale w budynku czy gdzie?
W budynku. Ja jestem, jak oczywiście...
To czemu nie mogę was znaleźć?
Ja na Brookhaven oczywiście jestem Michał. Tutaj jest nasz szef Kamil, a tutaj mój kolega Antek, a tutaj Wiktor przebrany za pieska strażaka. No i dopóki nic się nie stanie, nic się nie stanie.
Mogę być strażak Hał?
To jest to... Dobra. To ja pójdę sobie coś popatrzeć w telefonie. Dobra. Co się stało?
Ja pies Michała Hał!
Pies Michała Hała. Dobra. Dobra. Więc... Szczekacz. No i dobra. Teraz poczekajcie. No i dobra. Poczekajcie widzowie.
Nie mogę do ciebie wejść. No co? Ja chcę do ciebie wejść. O, siema.
Widzowie! Jest zgłoszenie!
Gdzie Hał? Na trening.
Jedziemy na ratunek, szef Kamil powiedział.
Na trening.
O, jedziemy na trening. Dobra. Napiszę oki.
Jedziemy na trening!
Idziemy. Na razie idziemy.
Jedziemy na trening!
Na razie idziemy.
Dobra. Idziemy na trening. Antek, szybko!
Jakby co, Antek to Maciek, czyli kolega no Janka.
No, Janka, a w Robloxie Michała.
Uhu!
Ło, straż pożarna!
Ja kieruję autem! Brum, brum!
Ja wsiadam do...
Żartuję.
Ja wsiadam do szefa. Wsiadać powiedział.
Jest.
Ciekawe, gdzie pojedziemy.
Po co on włącza syreny, skoro to trening?
No, trening nie...
A może to jest taki trening, że on po prostu ma Game Pass? Nie.
Dobra, Antek, chodź! Antek! No tak, muszę do niego pisać, on mnie nie słyszy. A tak naprawdę to ja dzwonię z nim. No i dobra, pyk, pyk. Zajmować.
50 na klatę hał.
Ja pobiegam sobie na bieżni.
Ja patrz. Ty sobie biegasz normalnie na bieżni, a tymczasem widzisz, jak pies zasuwa, że nawet bieżnia nie nadąża, patrz.
Dobra. Dobra. Co? Piesku, jak ty się tego nauczyłeś? No. Antek chyba tak się napakował, że zrobił sobie mięśnie. Ale poczekajcie, teraz muszę to zatrzymać. Ała. Nic mi nie jest. To ja może tymczasem sprawdzę, czy gdzieś jest pożar.
Ho. Ho.
Nigdzie nie ma pożaru.
Ultra.
Patrzcie jak... <laughs> Pytam. To co teraz? Dobra, to ja włączę bieżnię dla kogoś innego, a wezmę... Nie, 300 ton nie biorę. To znaczy kilogram.
Tymczasem widzisz, jak twój pies bierze 300 na klatę.
Wow.
I wy życie Michał. Napiszę. Piję wodę. A!
Jaś, możemy udawać, że zemdleliśmy z no ćwiczeń, okej?
Antek!
Możemy tak udawać?
Dobra. Ja już nie mam siły. Ała! Wracamy! Chodźmy! Wiktor, chodźmy! Antek, chodźmy! Dobra, wpiszę. Antek. Antek! Wracamy! Wracamy!
Gdzie wy?
Jeszcze na siłowni, bo Antek nie chce przestać ćwiczyć.
Teleportacja.
Antek! No wreszcie. Dobra, kto będzie kierował? To znaczy, dobra. Gdzie jesteś? No nie, Maciek! To znaczy Antek! A gdzie piesek?
Przeteleportowałem się. Ale on powinien zostać do współlokatorów.
A gdzie? Kacz.
A ktoś się do nas włamał!
O nie! Biegnę, biegnę, biegnę! Tak. Oż! Teraz napiszę szczekacz. No i jeszcze znak zapytania. Dwa znaki. Szczekacz? Ach, aha.
Jestem zbudowany inaczej, ser.
O nie. Tak, to powiedzonko mnie zbombiło. Nie, w sumie
Ja, Amir.
to powiedzonko mnie zbombiło. <laughs> Tak, ta piosenka. Bombiło.
Zbanował mnie!
Czemu?
Ale ja...
Czemu go zbanowałeś? Czemu go zbanowałeś? No i teraz zgaduję, mnie też zbanuje. To znaczy, muszę dać sobie jeszcze minę. Spytam. Tak? Potwora, potwór. Wchodzisz i cię banuje. Szczekacz. No nie! Widzowie, wiem, że może...
Ona chce być strażakiem. Ona chce być strażakiem.
Patrzcie, cała ekipa strażaków.
Ekipa to już dawno była przecież.
No.
Kto ci tu pozwolił pracować?
Więc widzowie, możecie oglądać. Nie będzie wam się przynajmniej nudziło. Patrzcie, cała ekipa. Patrzcie, cała ekipa. Michał, Szczekacz. Nie wiem, kto to.
Pepsi!
Nami.
Pepsi!
Pepsi. Kamil, Ante. Zbanowany Antek. Maciek, możesz się trochę od... Zbanował cię? O, zbanował cię. Zbanował Maćka. Wtedy pożar był, Wiktor, tak po prostu.
Zresztą może ty zrób swój dom i zrób pożar.
No,
Później zadzwoń do nas.
Dobra. Ale nie, Wiktor, poczekaj. Dobra.
Proszę, powiedz, że na chwilę gdzieś idziesz.
Dobra. Napiszę, że jadę do albo dobra. Może powiedzmy, że ja na serio jadę do sklepu, ale zrobię potem przerwę. Sklepu. Napiszę. Jadę do sklepu. Spytam, czy mogę. Mogę? Mogę jechać do sklepu? Mogę jechać do sklepu? Oby odpowiedział, że tak, oby odpowiedział, że tak, oby odpowiedział, że tak. I uwaga. Okej.
No to wiesz teraz, rozpisz dom.
Dobra, tylko nie wiem, jak otworzyć drzwi.
No teleportuj się. Weź jakiś fajny... Nie! 20. Wielka i siedzę z tyłu.
Widzowie, dostaliśmy informację, że jakiś dom się pali chyba. Tak.
Czyli twój jaś.
No tak, widzowie. Specjalnie zrobiłem ten dom. No to dobra.
Czy on wie, gdzie jest numer 20?
Pewnie wie. A tam jedzie drugi strażak.
Nie! Szybciej!
No ale pewnie dlatego, że nie ma czasu, prawda? To? Kamil!
Szybciej!
Kamil! Panie Kamil, szybko!
Oj, Kamil!
Co jest? Wiktor, gdzie jesteś z tyłu?
No z tyłu siedzę se po prostu.
I pyk!
Wysiadamy.
I pyk, i...
Ja idę na górę gasić.
Dobra!
Nie, piwnica się pali.
Ja idę do... Ja idę...
Ja piwnicę. Książki.
Teraz uwaga! Wiem, że tutaj będzie jakieś...
Zgaszony.
Wiem, że tu jest sekretne pomieszczenie. Możliwe, że ono też się pali. Sprawdzę, czy tu się pali.
Dom jest zgaszony.
Nie, tu nie.
Dom zgaszony.
Dobra, cały?
Tak.
Już? Poczekajcie, ja
To jeszcze jest cała ekipa.
jeszcze się upewnię. Jeszcze się upewnię i pójdę na zwiady, okej?
Ty nie jeździsz na wezwania.
Uwaga! No i mamy to. Rzeczywiście ugaszone. Ej, ale Wiktor, to było jak w prawdziwej akcji strażaków, prawda? Prawda, Wiktor?
Czemu ja nie mogę w nimi jeździć? On powiedział, że ja z nimi nie mogę jeździć.
Ale czemu?
Nie wiem.
Mam się teraz tepać pod dom numer 11? To chyba tak. Dobra. To co teraz? Gdzie jest szef? Napiszę na wyzwaniu, ale niedługo powinien być. Dobra, już nie będę tego pisał. Patrzcie, jaka ekipa zgrana! Słuchaj, młoda damo. Spytam... Czekaj. Piszę... Co? O Boże. Już się boję. Poczekajcie, dam sobie minę dobrą. Ale co? Czym?
Chwilkę, co? Szef mi powiedział, że tu by być czy być?
Jaś, ten Kamil jest zły. On na mnie szantażuje. Zapytałem go, czemu z nimi nie mogę jeździć, a on zapytał, chcesz bana?
No wiem. No, czym? Idę. Stronę. Idę na stronę. Teraz...
Jaka Jaś, jest telefon.
Widzowie, jak będziecie... Czy chcecie zostać strażakami się... Takie pytanko w prawdziwym życiu.
Ty? On jest piratem drogowym.
Czy co to za chaos? Co to za chaos? O.
On jest piratem drogowym.
Kto?
Kamil!
Szef, tak?
Tak.
Ej, ktoś podjechał pod... Tam jest numer telefonu.
Maciek zadzwonił po prostu.
O, Maciek? Maciek?
No Maciek.
I pyk! Widzowie, no to jeszcze raz. Czy byście chcieli zostać strażakiem? Jak będziecie chcieli, zostawcie suba. Jak nie, to komentarz. No dobra, więc... Czekaj, co jest znowu?
Jaś?
Co? O Boże, ile strażaków!
Ktoś ma nick Deadpoolka.
Deadpoolka?
Deadpoolka.
Ło!
Tylko jest napisane D E T P U U L K A. Dead.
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 Wow, Jezu, jaki tu chaos w tym!
Chaos Ultra. Biorę helikopter i stąd zmykam. Da się?
Dla osób premium.
Nie no. A ty jesteś premium, Jaś?
Nie, nie jestem.
Nie ja szef. Co on napisał? Nie, ja szef. Nikt mnie nie słucha się. Nikt mnie nie słucha się. Napiszę, że ja się słucham.
Pa. Powiedział pa.
Że ja się słucham. No ale o co chodzi, że pa? Ale to nie mije. To nie mije. Napiszę.
Co mu się dzieje?
Nie wiem, my napiszemy wszyscy. Ach, nie. Pewnie, ale kogo ma dosyć?
Tej pewnie tam dziewczyny. Tej spódniczce. No i dzwoni.
Kto znowu? To znowu Maciek. Jestem. Gdzie pojechała? Idę na stronę na chwilkę. Widzowie, słuchajcie, to mógłby być na przykład taki film przed walką z mrokiem, który będzie trwał może tak z godzinę. Jak myślicie? Będziecie oglądać cały? Cały? Piszcie w komentarzach, co jest. Spytam, co jest.
Jaś, możesz na chwilę zatrzymać?
Co? Dobra.
No nagrywa.
Dobra, to chodźcie. Chodźmy, widzowie. Do remizy wszyscy. Chodź, hono.
Bum.
No chodźcie.
Na dół!
Na dół, na dół, wszyscy na dół.
A tu jest zjazd?
Jaki zjazd?
Tu jest zjazd na dół.
No tak. Przecież to widać. O! Od razu. Jezu, ale Antek mi napędził strachu. Pan Kamil. To znaczy nie, to nie Kamil, tylko jakieś dziewczyny.
Pytam, co jest?
Gdzie wy?
Na górze. Wy możecie... Poczekaj, co? Poczekaj. Co on powiedział? Dobra, tutaj. Wy możecie jeździć na wezwania.
Możemy już skończyć nagrywanie już?
Czemu?
To mi się nie chce, teraz nic się nie dzieje.
Dobra.
Okej. Mam pomysł.
Poczekajcie.
Jaś nadal się nagrywa?
Tak. No co?
Stańmy obok siebie.
Gdzie jesteś?
O tu. Musimy tak równo stanąć.
Nie widzę.
Maciek, ty też. No tu stoimy. Patrząc w kamerę. Nie we mnie! Okej, no to stańmy obok Kamila. No, Kamil! Okej, stój obok. Dobra. I mówi, mam nadzieję, że... Odsuń się, odsuń! Kobieto, odsuń się, odsuń się! Mam nadzieję, że... Odsuń się, kobieto!
Mamy nadzieję, że materiał wam się podobał. Zostawcie suba i lajka, a my się już...
Żeby widzieć więcej, żeby było więcej takich serii jak dzisiaj. I oczywiście w tych seriach to będzie policjanci,
Lekarze?
lekarze, takie inne, takie inne. I zawsze, zawsze, wszędzie w tych seriach będzie szczekacz.
No i Michał.
Oj, i chwilka. Jeszcze będzie trailer, który będzie, co będzie nowe, dobra?
Dobra.
Jaś, będzie trailer. Nowe będzie... Policja!
Dobra. Czyli zamieniamy się w policjantów, tak?
Tak, ale to będzie w następnym odcinku, więc się żegnajcie, więc żegnamy was. Pa, pa!
Pa, pa!